Cześć, witajcie czołem Wielkiej Polsce, ja jestem Faust i witam was po raz kolejny w naszej kampanii. Idzie nam bardzo dobrze, chociaż mamy upośledzony napis, który się rozpościera od Ustjugu, Kolmogry poprzez Archangelsk i Kole zamiast przez normalne nasze etniczne ziemie. A w tym momencie nasze etniczne ziemie są ogromne. Polska kultura jest największa chyba w tym momencie w Europie i chyba również na świecie, chociaż pewnie Chińczyków jest więcej. Ale to spokojnie, to się naprawi. Jeśli chodzi o katolicyzm, to również rozprzestrzeniamy go na razie na wschodzie. Za chwilę przeniesiemy się na, no również na wschód, na Bliski Wschód, tak dokładniej. No i co, dzięki za wszystkie lajeczki, za komentarze. Jeśli wam się również spodoba ten odcinek, to nie zapomnijcie. To mi jakoś tam pomoże podobno. Została mi zwrócona uwaga, że się przestałem prosić, a jak się prosiłem, to miałem więcej wyświetleń. Tak więc teraz proszę was, moi drodzy, żeby Polska była wielka. No i co? W poprzednim odcinku, chyba w poprzednim, zdobyliśmy Konstantynopol. Zdobyliśmy ogólnie sporo rzeczy. sto Power Projection znowu mamy. Właściwie włączę jeszcze tylko czasomierz. O. No i cóż. Wiele było komentarzy, między innymi o atak na Krzyżaków, o złączenie granic. No właśnie w tym odcinku chyba się tym zajmiemy. Jak tam wyglądają punkty? Mamy nadto, więc możemy atakować. Ile mamy rozejmu z Moskwą? Nie mamy rozejmu z Moskwą. Przerzut wojsk na Moskwę. E, tak, czy mamy jakieś pożyczki? Mamy? Nie. Tylko nam się zbugowało lekko. Ok, już się odbugowało. Dobra, to na maksa z wasalami Royal Mariaży nie potrzebujemy. Teraz tak, ty tu, ty tu. Ty masz jakieś sojusze w ogóle? Z Pomorzem. No to jeden, jeden stack na Pomorze. Trochę tutaj do Moskwy. Zaatakujemy też Złotą Ordę za chwilę, na przykład dwoma stakami. Powinno wystarczyć. Dobra. E, pieniędzy mamy dużo. Idee mamy też bardzo dobrze wyrobione. Jak będziemy mieli jeszcze... E, mamy już morale. Jak będziemy mieli jeszcze... Co tutaj jest takiego ważnego? O, Fort Maintenance, właśnie, bo te forty trochę są drogie. E, no, niby użyteczne. Nie przepuszczają przynajmniej wroga wewnątrz kraju. No tutaj na górze nie mam fortów i to jest trochę smutne, ale spokojnie. E, dobra, czyli tak, Moskwicz, o, straciłem claima na Wladimir. Gdzie są jakieś takie lepsze prowincje? Właśnie chyba ten Wladimir jest, no to na Wladimir zróbmy claima. Od, pap od papy wrócimy.
Claim na Wladimir. Tak jest. E, w tym momencie anektujemy dwóch wasali, więc mamy zerowy przyrost punkciorów. I właśnie mam skupienie na tych punkciorach dyplomatycznych. No dobra. No okej. A, i nie mam... E... Dobra, to olać tego. Chociaż no dziesięć procent z dwadzieścia trzy punkty to są. Możemy chwilę poczekać. Możemy chwilę poczekać. O, Złota Orda e, broni się przeciwko Turkom. Tylko że nie wiem, jak Turcy przejdą niby. A może jakoś przejdą. No bardzo szybko e, Gruzja przekonwertowała na katolicyzm te prowincyjki. Jeszcze tylko Trebizond. I będzie wszystko gotowe. O, dwadzieścia dziewięć dukatów tracę, to nie jest też w sumie tak wiele. Okej, pierwsza wojna. E, Cleansing Heresy. Dobra, no i wpadamy praktycznie od razu na forcioszki, pamięcioszki. E, czy nasi wasale są ustawieni na agresyw? Tak jest. Mm, tutaj też wpadnę na forcioszek. Tu mam wolnego staka, który miał dbać o... A co ty tutaj budujesz? Bastion. Bardzo dobrze. To będzie dobre miejsce na następną stolicę. Tak jest, bowiem przenosimy stolicę z Warszawy, moi drodzy. Mm. Chociaż trzydzieści dwa developmentu. Ile ma Konstantynopol? trzydzieści pięć. Hmm. Okej, Rżew padł, więc się rozleje. Tutaj zaraz to też poupada. Ta trzydziestka, nie wiem gdzie ona idzie. Na Mansur. Chyba na Krym ona zmierza. Mam jakiegoś dowódcę? Nie. A jakiegoś następcę? Jagajło. O, dwa sześć, okej. Zawalcz z nimi. Eee, dobra, poblegajmy. Galich też padł. No tu raczej blitzkrieg, że tak powiem. Czego się spodziewać? Stralsund też upadł. Jakaś bitewka też tam się wydarzyła. Nawet nie zauważyłem. Może Berlin zabierzemy w tym, e, w tej wojnie. Kto wie, czemu by nie. E, dobra, weź pogoń trochę ich tam. <laughs> Hehe, Jagajło, pogoń. Litwa. Żarciki. Dobra, to nie, wracaj. Nie chcę, nie chcę tracić następcy, który ma pięć zero cztery, bo mm, z punktami dyplomatycznymi sobie poradzę. A o, stack wipe, fajnie. No cóż, do tego stanu doprowadziliśmy Moskwę. A może zrobimy po prostu full aneksję, no. O, kto mi się chce buntować? Protestanci.
E, dobra, Pomorze. E, pff, claimów nie mam, więc to by mnie kosztowało. Warrepki mu zabiorę. E, anuluję sojusze. Zabierę pieniądze, których nie ma prawie w ogóle. I to wszystko w sumie. Na razie nie będę tam zabierał, bo to mi dałoby dosyć duży aggressive expansion i w ogóle. W Sternbergu miał być fort, no i gdzie on jest? A, nie zbudowałem go jeszcze, okej. Dobra, wyjdźcie tam, wy tutaj, bierz tego Jagajło. Chcę zobaczyć, jak się spisze w akcji. Uła, stack wipe. Ha, nie wierzę. Co tu się dzieje? Dobra. Mm. Wy stańcie tutaj, a wy tutaj i będziecie z dwóch stron e, niszczyć buntowników, którzy zaraz się pojawią. Nie, Jagajło jednak wracaj. No, nie, nie ma co ryzykować. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no to co? Full aneksja będzie? Na pewno te prowincyjki. No i trzeba go już zacząć okraiwać. No całego go na pewno nie zjemy, ale mu zostawimy na ostatnią wojnę dwa, cztery, sześć prowincji. Na to wychodzi. Tak, no dobra, osiemset pięćdziesiąt jeden punktów, no to akurat tyle mamy. E, biorę Wladimir? Nie, no to chcę Wladimir zamiast tego na przykład. O, o, no i tak będzie chyba najlepiej. osiemset czterdzieści osiem punkciorów. Wyślij. Dobra, no i tyle. Już ten napis nie jest aż taki upośledzony, ale dalej jest. <laughs> E, Overextension nie jest tragiczne. Mm, no to co? Korujemy porówno. E, dwa miesiące i już jeszcze to zrobimy. Możemy już zacząć podprowadzać armię na Złotą Ordę. E, tak. No i fajnie. Podbijamy wszystko. O nie! Umarłem. Coś się stało, że umarłem. E, no trudno. Zdarza się chyba. Właśnie, ty pływaj po, po Baltic Sea, bo na Baltic Sea trochę tracę, prawda? Jak to teraz będzie? Okej, teraz jest lepiej. Straciłem też doradcę. O, nie mam trzeciopoziomowego. Zwolnię tych dwóch i zaraz zobaczymy. Ten się zmienił na naszą kulturę. O, morale. Livlandia jak się zbuntowała. Dobra, no to te dwie armie niech się tam ruszą. A ty przekonwertuj Wladimir akurat. Jak zbieram na niego punkty. Znaczy już mógłbym go korować, ale skoro mogę, no to czemu nie? Prawda. E, dobra, Swidrygajło. A właściwie chcę zobaczyć, jak poradzi sobie sam jeden taki stack na większą armię. O Boże, to morale. To morale, moi drodzy. Oje, o, o, Chryste.
To jest masakra. Chociaż straciłem więcej ludzi, to dzięki dyscyplinie naprawdę e, sobie poradziliśmy. Wow, to było piękne. Muszę przyznać. E, dobra. Niestety protestantów dalej niektórych nie mogę przekonwertować. No i tracę w tym momencie stability. Nie będę go na razie boostował, bo mam sporo overextension. Looming Disaster, Internal Conflicts. Nie obchodzi mnie to zbytnio. Dobra, jedna armia e, polska. Jedna armia na przykład e, w Nowogrodzie Północna. Jedna armia e, permijska. Gdzie jest to złoto? Tutaj. Ale tu jest większy supply limit. To tu idźcie. E, no i tutaj tymi armijkami. Jedna armia południowa na przykład. O. I tymi armijkami powinienem już dać radę. E, Holy War. Tak jest. Wbijamy się po kolei. Dobra, to te dwie armijki też na razie tutaj przyciągnę i dopiero się tym zajmę. Cute Girl. pięć cztery dwa. Następczyni. No jasne, że biorę. E, pięć cztery dwa. Dobry administrator, nawet niezły dyplomata i beznadziejny wojskowy. Kto by był takim dobrym, prawicowym królem? Kto by mógł być? Wylosujmy, może ktoś fajny wpadnie sam. Hmm. Hmm. No kurczę, nie mogę teraz sobie przypomnieć nikogo takiego, bo zwykle oni są tacy żwawi. No to dobra, niech będzie Janusz drugi. Okej. Janusz drugi. Na tron. Zasiądzie, jak będzie dorosły. Okej, to było szybkie. Setki tysięcy wojów przymierzają z pozostałości stepów. Możemy też zaatakować Sirkazję, bo czemu nie? E, Genuę, Genua na razie ma sojusz z Austrią, więc trzeba będzie ich jeszcze respektować. Zaznaczam jeszcze. Odbijmy to. Um, odbijmy to spod rąk, albo w sumie nie, nie musimy. Tylko zniszczmy armię Złotej Ordy i to wystarczy. E, póki mam overextension, póty na razie nie będę... Nie będę, wiecie co.
Nie będę pisował. E, dobra, tak. Ty idź tutaj, ty tutaj. Ok. Integracja to powolny proces. Zdobyliśmy właśnie... Anektowaliśmy Węgry. A, tak, bo je nakarmiłem ich i tak. No dobrze, dobrze. Trzeba było. To już sami możemy zjeść. E, teraz tak jak potrwa, jak długo potrwa Bułgaria? Um, pięćdziesiąty pierwszy, no to jeszcze chwila, ale przynajmniej zaczną nam punkty w końcu e, lecieć, więc jest ok. Czy na przykład mógłbym zmienić fokus? pięćdziesiąty czwarty, no to trochę jeszcze potrwa, bo chyba przed chwilą e, dopiero zmieniałem, więc no trudno. Dobra, ty idź tu na dół. E, I teraz tak, trzynaście, siedem, dziesięć. trzynaście, siedem, dziesięć to jest pięć, trzy, pięć. trzy, pięć. Tak, tak powinno być ok. Mamy jeszcze dużo force limitów, stać nas na znacznie większą armię, ale widzicie, ja powoli, spokojnie. E, dobra, czyli tak, to mamy załatwione już też. Tymurydzi nas lubią cały czas, o dziwo. Chociaż tutaj się im powoli, się powoli do nich zbliżamy. Uuu, darmowe stability. Czy pięćdziesiąt prestiżu? No jasne, że stability, ale najpierw weźmiemy. Chociaż nie, no, to jest marnotrawstwo punktów. Wystarczy, że za darmo już jest, to, to dobrze. Dobra, Moskwicze. A, zapomniałem podnieść im e, autonomię. No to damy im trochę, nie? Trochę autonomii mogą mieć. Jedna armijka niech tam pójdzie. A wy się połączcie. Powinno być równo też trzydzieści, y, stack trzydzieści, tak mi się wydaje. trzynaście siedem dziesięć, idealnie, moi drodzy. Tutaj pośle jeden i tutaj drugi. Kaffa też już jest polska. Tak samo jak... O, za chwilę Krym również będzie. No i fajnie, widzicie? Rozprzestrzeniamy naszą kulturę bardzo sprawnie. Wow, jak mnie wyrzuciło przez chwilę. E, niech no zerknę tylko, czy O B S wszystko ładnie nagrywa. Ładnie nagrywa. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra, no i co? No czekamy dalej. Bułgaria po, powoli anektowana. Galik się zbuntował. Wyślemy tam za chwilę e, Swidrigajło. On jest bardzo dobrym dowódcą. Ktoś jeszcze chce się buntować? Pomorzanie w Słupsku.
Słupsk. No bo wiadomo, mm, nie, niewłaściwa religia. Damy im troszkę autonomii, ona szybko spadnie. Ktoś jeszcze? Ortodoksi to we Władimirze, tak. Protestanci w Ostródzie. Ostróda. Damy im oczywiście troszkę autonomii. To dużo nam nie, nie da tak naprawdę. Mm, zmniejszy te ich zapędy. Ozylia jeszcze trochę. Ozylia jest ważnym miejscem, więc też niech ma autonomię. E, no i to wystarczy, więcej nie trzeba. E, dobra, tutaj jakieś bunty, ale to nie u nas jeszcze, więc na razie nie musimy się tym martwić. Mm, Okej. Jak tylko będziemy mieli kory, a to już niedługo, to zaraz wypowiemy e, wojnę. A, zapomniałem, claimy na Czechy, bo trzeba je w końcu zaatakować. E, claim również na Pomorze, na Berlin przede wszystkim. Ok, Rewal możemy w końcu przekonwertować. No. To jest sporo overextension, tak patrzę. A, naprawdę. Tak czy owak, za chwilę to już skończymy. No i myk. Jeszcze te szesnaście procent z Galichu. Poproszę. Na pewno się przyda. Put into treasury. O, a czemu tracę pieniądz? Fort maintenance. Eee, I coś tam jeszcze. No dobra. Ok, mamy osiemnaście procent overextension. Kogo najpierw anektujemy? Zmniejszenie autonomii czy kardynał? Oczywiście, że zmniejszmy. Zwiększmy centralizację. To jest zawsze dobry krok. Swidrygajło, zajmij się tym. Szybka teleportacja. No i świetnie. Póki nie mam Call for Peace'a, to poczekam, aż się zrobi trzeci core. Albo w sumie zjem Circasję od razu, chociaż ona dużo kosztuje do pokorowania. A jak e, tutaj będzie? Tutaj też. Oh my god. Jakie to wszystko drogie jest. siedemset punkciorów. Nie no, to najpierw Circasja. Z pieniędzmi, dobra. Dajmy im tam. Um, dajmy im tam, wiadomo, autonomijkę. Czemu tak drogo? Plus pięćdziesiąt procent Circassian Traditions. No dobra. Ale dosyć, dosyć dobre są te prowincyjki. Nie powiem, jestem pod wrażeniem. Tak czy owak trzeba je pokorować.
Okej, zajmijcie się tym. Ty tu, ty tu. No widzę, że już Bułgar, Bułgarczycy, Bułgarzy zajmują się sprawą. E, tak, kiedy Teutoniki, mamy claimy tam w sumie, to możemy wypowiadać wojnę. Przydałoby się tylko więcej wojska tam porządkowego, wyślimy. Ze trzy półki. Jeden na północ. E, Okej. Propozycja pokoju od, od Ordy. Na razie nie. Land Maintenance Modifier. dziewięć dukatów miesięcznie. Myślę, że jest warto to wziąć. No, dokładnie. Praktycznie zwiększy nam przychody znacznie. O, darmowy manpower. I claim na Buzau. E, dobra. Powiedzmy wojnę o, o ten Ortelsburg. Mam na niego misję już od miliona lat. Się tym nie mogę zająć porządnie. Dobra. Podbijmy to w miarę szybko. Um, kory, kory, kory. Robią się. Trochę to jeszcze potrwa, no ale na luzie. Krymijczycy się będą chcieli buntować. Wyślimy tam grupę porządkową. E, jest ok. Alatyr przekonwertowany. Mamy sto punktów. Możemy je na coś wydać na Church Tax plus piętnaście procent. To też powinno zwiększyć trochę nasz przychód. Mm. I Yearly Inflation Reduction też się przyda. No i bardzo dobrze. I znowu nam inflacja spada. To dobry znak. Dobra, poblokujmy gościa. Ktoś się dołączył, e, nikt ważny, <laughs> że tak powiem. Moglibyśmy zwasalizować w sumie Raguzę e, i ją nakarmić tutaj tymi serbskimi ziemiami. To jest nawet dobry pomysł. Czy mogę przejść? Głupie pytanie, wiem. E, od ciebie mogę przejść, a od ciebie też mogę przejść. No to idę. Hihi. Dobra, ta trzydziestka się zajmie tym, co tutaj będzie szło. Integracja e, ukończona Bułgarii. Bardzo fajnie. Mamy Konstantynopol nareszcie. Em, zmienimy jego nazwę na Faustopol. I być może, być może kiedyś ustawimy tam. Być może kiedyś ustawimy tam. Być może ustawimy kiedyś tam stolicę. Ale na razie, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!